Piątkowe zwolnienie Sama Altmana z funkcji dyrektora generalnego OpenAI spotkało się z bardzo dużą krytyką. Szczególnie dotknięci poczuli się pracownicy firmy, którzy zażądali przywrócenia szefa i odwołania zarządu. Twittera zalały posty o treści OpenAI is nothing without its people, czyli OpenAI jest niczym bez swoich ludzi. Ma to pokazać wsparcie dla Altmana i krytykę decyzji zarządu. Paskudny sposób, w jaki została przeprowadzona cała akcja, mocno odbił się na wizerunku firmy. Sam Altman i Greg Brockman cały weekend spędzili na negocjacjach zarówno z zarządem OpenAI oraz, jak się okazuje, z Microsoftem. To właśnie gigant technologiczny zdołał przekonać założycieli OpenAI do przyjęcia propozycji. Dodatkowo, jak podaje Financial Times, ponad 500 pracowników OpenAI podpisało list, w którym twierdzą, że odejdą z firmy i dołączą do Altmana w Microsoftie, jeżeli zarząd nie poda się do dymisji. Ilya Sutskever, główny naukowiec OpenAI oraz członek zarządu, który według wszystkich źródeł był główną osobą odpowiedzialną za zwolnienie Altmana, dodał post, w którym twierdzi, że głęboko żałuje swojego udziału w działaniach zarządu oraz zrobi wszystko, by zjednoczyć firmę. Na zastępcę Altmana w roli tymczasowego dyrektora generalnego wyznaczona została Mira Murati, która wyraziła swoją solidarność z Altmanem i odeszła z firmy. Prawdopodobnie dołączy do niego w Microsoftie. Jej miejsce zajął Emmett Shear, były dyrektor generalny Twitcha, który zarządzał nim do marca tego roku. Shear napisał w poście, że stanął przed szansą, która w życiu zdarza się tylko raz. Według niego praca z Microsoftem pozostaje bardzo silna. Oczywiście dodał również, że szanuje i wspiera Altmana, słucha opinii pracowników oraz że stabilność i rozwój OpenAI są zbyt ważne, by mogły być zachwiane przez tego typu zdarzenia. Jeżeli policzycie, to wyjdzie wam, że to już trzeci CEO w ciągu 3 dni. Dyrektor generalny Microsoftu Satya Nadella już został ogłoszony największym wygranym całej sytuacji. Nie dość, że udało mu się przejąć Altmana i Brockmana, z którymi prawdopodobnie będzie mógł wynieść departament do spraw badań nad sztuczną inteligencją na zupełnie nowy poziom, to jeszcze Microsoft zyskał bardzo dużo pod kątem wizerunkowym, co widać chociażby we wzrostach cen akcji, które są najwyższe w historii. No i w tle jest jeszcze Elon Musk, który ciśnie z tego wszystkiego bekę w komentarzach. Zarówno OpenAI i Microsoft stoją teraz przed dużymi wyzwaniami. OpenAI musi naprawić szkody i odzyskać zaufanie nadszarpnięte przez decyzję zarządu. Microsoft musi jak najlepiej wykorzystać tę nagłą falę miłości oraz potencjał byłych pracowników OpenAI. Czy Microsoft jedynie utarł nosa OpenAI, czy będzie chciał stworzyć produkt konkurujący z ChatemGPT i odciąć się od finansowania startupu? Odpowiedzi na te pytania poznamy już wkrótce, a do tego czasu pozostaje nam jedynie śledzić najbliższe wydarzenia z Doliny Krzemowej. To już wszystko ode mnie, dzięki za oglądanie, cześć!